Drugi dzień ósmego Śląskiego Festiwalu Nauki. Dziś po raz kolejny pokażemy Państwu, jak nauka może zmieniać przyszłość. Wykłady na Śląskim Festiwalu Nauki cieszą się ogromną popularnością, a profesor Andrzej Dragan...
Szczerze mówiąc, jestem tym wszystkim trochę zaskoczony i nie wiem, jak to <laughs> komentować nawet, ale cieszę się, że udaje się wreszcie ludziom przebić do ludzi z tym, że fizyka jest, jest naprawdę interesująca, bo ja wiem, że szkoła robi często wszystko, żeby ten obraz zohydzić, ale... Więc ja mam trochę łatwe zadanie, bo coś, co naprawdę jest niezwykle interesujące, tylko ludzie o tym nie wiedzą, yy, łatwo się sprzedaje, więc ja staram się to robić tak jak w ten sposób, co, w jaki sam, sam się tym zainteresowałem, czyli szukać tych rzeczy, które mnie najbardziej ciekawią i o tym mówię.
A po wykładach można też poznać zwierzęta, które...
W codziennej pracy pomagają, jeżeli chodzi o Jezioro Żywieckie, to tam jest specyficznie, bo tam więcej patrolujemy na Jeziorze Żywieckim i, wspiera, i takie pieski wspierają nas przy akcjach ratunkowych. Jeżeli na przykład ktoś wypadnie z motorówki czy z rowerka, wtedy ewentualnie jak jest okazja albo ratownik ma mniejsze szanse na, na uratowanie człowieka, wtedy podejmujemy razem z pieskiem taką akcję.
Nasi wolontariusze pomogli dziś.
Tak naprawdę ta liczba cały czas wzrasta. Na ten moment y, pomogliśmy około dwudziestu trzydziestu osobom, ale wolontariuszy jest bardzo dużo i każdy pomaga innym osobom.
A czy mają szansę zapoznać się ze stanowiskami?
Oczywiście mamy okazję pochodzić, pospacerować, e, pozwiedzać różne tam rzeczy. E, lubimy takie na przykład e, medyczne rzeczy, więc sobie tutaj spacerujemy, e, ale dla nas ważna jest po prostu pomoc innym.
Spytaliśmy też uczestników, co spodobało im się najbardziej.
Dzielnica nauk ścisłych jest super.
No, przyroda, rośliny, takie ciekawe, ciekawe rzeczy się dowiedziałam różnych.
Symulator kolejowy bardzo.
E, no chyba strefa A I, bo no, było tam fajnie pokazane, co te A I może zrobić. No ogólnie bardzo fajne.
Wy, znaczy wydaje mi się, że dostępność warsztatów.
Wykład profesora Normana Davisa.
Kosmiczne prezentacje.
Myślę, że organizacja, rozmach i to, w jaki sposób ludzie wykazują zainteresowanie właśnie samą nauką.
Przy wyjściu na wszystkich uczestników czeka.
Mapa i nasi goście mogą wskazać, e, gdzie mieszkają. A pan gdzie mieszka?
W Chorzowie.
To zachęcam.
No dobra.
Więc tak, Katowice, Gliwice.
Okej, ja gdzieś jestem mniej więcej pomiędzy Katowicami a Gliwicami. Hop. Tak wyglądał drugi dzień naszego festiwalu, a my zapraszamy do obejrzenia kolejnych relacji. Do jutra.